W tym roku, po 2 latach, wróciliśmy do Maroka. Tym razem w poszukiwaniu trudnego i długiego wspinania trafiliśmy do Taghii. 2 lata temu pojechaliśmy wraz z Krzyśkiem Długim do Todry. W Todrze jest dużo więcej łatwego wspinania, również łatwe wielowyciągi, czego nie ma w takiej ilości tutaj w Taghii. Dlatego Todra jest lepszym miejscem zdecydowanie na początek przygody, jeśli chcemy zobaczyć, z czym wiąże się wspinanie w Maroku. Jesteśmy teraz na dnie wąwozu. Po mojej prawej stronie jest Ifrik, a po lewej Użdat. Za moimi plecami znajduje się Tużdat, na który wybieramy się jutro. Będziemy wspinać się na tej ścianie, na której aktualnie jest największa lampa. Dlatego trzeba będzie się pospieszyć, ale to jutro. Droga, na którą się wybieramy, to Champion du Maroc. Wycena 7A+. Na początku naszego wyjazdu trafiliśmy dość nietypową pogodę, jak na te okolice, ponieważ codziennie padał deszcz. Więc wybieraliśmy trochę krótsze drogi. Na szczęście we wspinaniu to aż tak nie przeszkadzało, ponieważ skała schnie bardzo szybko.
Dobry koń i po mokrym pójdzie.
Początkowo mieliśmy w planie zrobić drogę o nazwie Zebda. Jednak kiedy dotarliśmy pod sektor, obejrzeliśmy z bliska wszystkie trzy drogi o tej samej wycenie, czyli 7E+. Pierwsza Fat Guide, Zebda oraz Susuro Berber. Stwierdziliśmy, że wszystkie wyglądają ciekawie, a Zebda była zajęta tego dnia i wspinały się na niej trzy zespoły. Wstawiliśmy się więc w Susuro Berber. Każda z tych trzech dróg najtrudniejszy ma pierwszy wyciąg. Pierwszy wyciąg za 7B+ niektóre zespoły dzielą na dwa, ponieważ po 25 metrach jest pierwsze stanowisko. Następnego dnia, kiedy przyszliśmy pod drogę, okazało się, że ten sam cel obrała sobie też trójka Hiszpanów. Krzyśkowi udało się przejść wyciąg za 7B+ w ciągu, bez dzielenia na pół. I poszliśmy dalej. Kolejne dwa wyciągi, czyli 6C i 7A. Udało mi się przejść na czysto. Został nam ostatni trudny wyciąg, czyli 7A+. Trochę obawialiśmy się go, ponieważ widzieliśmy, jak chwilę przed nami walczyła na nim trójka Hiszpanów, którzy wcześniej z łatwością przeszli 7B+, a na tym 7A latali z okapu. Krzysiek wstawił się na prowadzeniu w wyciąg dwa razy. Dwa razy poleciał w okapie. Rzeczywiście, wyciąg okazał się dla nas bardzo trudny. A ponieważ czas nas gonił, podjęliśmy decyzję, że no trudno, Idziemy dalej. Po siódemce A+, którą zrobiliśmy w stylu AF, mieliśmy jeszcze trzy przyjemne szóstki B, które już zrobiliśmy w miarę sprawnie sightem.
Going there we saw this and it's old like jak jest po francusku i <laughs> rok temu.
Po czesku wiem. Loni? Tak.
Loni. Nie, to po czesku to ja też mówię. A po hiszpańsku.
Uno año.
Dobra, koniec.